Cześć i czołem, witamy Was, moi drodzy, w kolejnym i tym razem prawdziwym unboxingu na kanale. Witaj się. Nie, dobrze, Hania dzisiaj jest kapryśna. Słuchajcie, nie było live'ów, bo nie było monitora. Ja szukałem przez jakiś czas używanych, ale albo nie miały HDMI, albo 100 innych rzeczy. Niestety mój wspaniały laptop <laughs> MSI nie posiada standardowego podłączenia do monitora, tylko HDMI, więc no, to mi troszkę obniżało możliwości, jeżeli chodzi o zakup szczególnie tych używanych, starszych, które z reguły tego HDMI nie miały. W związku z tym no, musiałem się zdecydować na coś innego, no i w końcu kupiłem coś nowego. Haniu, zejdź mi skłanek, proszę. Trzymaj na chwilkę.
Ja mogę na chwilę.
No i słuchajcie, stanęło na 22 cale. Nie jest to nic, słuchajcie, wspaniałego, bo ja też nic wspaniałego nie potrzebuję, nie gram w strzelanki. Natomiast jest to coś, co pozwoli mi w końcu znowu streamować. Tak, Haniu?
Tak.
W związku z tym zrobimy taki prawdziwy unboxing.
Robimy takie. Ale chyba nie telewizor.
Telewizor, trzymaj. Połóż tam, dobrze?
Telewizor. Telewizor.
To też połóż.
Jak telewizor, to ja się nie zgadzam.
I na końcu połóż to. No też tam połóż.
Ale jak telewizor, to ja nie lubię.
Ale czego nie lubisz? Podstawka.
Bo mamy już dwa telewizory.
Jeden mamy telewizor, tamto musieliśmy oddać. Myślę, że sobie darujemy instrukcję obsługi. Może będę na tyle mądry i uda mi się to bez instrukcji obsługi złożyć.
To ja to wyjmuję wszystko, dobra?
Dobra.
Dobra. Odklejamy, odklejamy.
Nie powinno to być nic skomplikowanego, słuchajcie. Mogę tą część o tą. Zobaczymy, czy nam się uda.
Zobaczymy, czy to się na to zmieści.
To się na to zakłada, kochanie. Dobra, jedno jest. Mogę?
Ej, mogę opowiedzieć im, jakie jest?
Poczekaj. Tak, zdejmij folię. Stąd, chodź.
Tutaj z boku próbuj, co? O, stąd pociągnij. No. W drugą stronę, do przodu. O, tak. O, super. Dziękuję za pomoc. Ale to już się, moi drodzy, kręci.
Czy szafka jest w kształcie koła i jest czarna?
No nie jest szafka, ale masz rację. Dokładnie, jest wejście, słuchajcie, HDMI, jest DVI-D i VGA. No niestety nie mam ani DVI, ani VGA, nie mam tych wejść w moim laptopie, więc no musimy to, wiecie, trzeba było to zrobić w ten sposób.
A ja zobaczę instrukcję.
Dobrze, zobacz instrukcję.
Pierwsza instrukcja obsługi. Do iSlatu.
Zabrałem się do tego od złej strony, widzę. Ale dokończymy. I teraz trzeba od dołu skręcić. Ja sobie przygotowałem wkrętarkę, słuchajcie. Ale nie będzie to potrzebne. Damy radę sobie bez tego. I teraz to, moi drodzy. Monitor jest złożony. Możemy go jeszcze powiesić na ścianie, ale takiej potrzeby nie ma. Natomiast możemy zrobić jedną fajną rzecz, słuchajcie. Haniula, prośba do ciebie.
A, ja tak.
Rozszczep to, dobrze? Rozkręć. Możesz? Hania mi odkręci kabelki. A ja, moi drodzy,
Ja mogę, bo mam zakręconą rękę, bo ciągle ćwiczyłam kręcenie się, bo to jest bardzo ważne.
masz rację. Kręcenie to jest podstawa ludzkiej egzystencji. Powiedzmy. Ok? Super.
A druga też jest tak samo.
I teraz, kochani, chwila prawdy. Drugi zostaw, dobrze? Bo ja tam tego kabla nie potrzebuję.
Czemu?
No bo nie będzie mi potrzebny.
Ale tam też są też tak samo?
Tak, ale nie musisz go odczepiać. Słuchajcie, jeden kabelek jest.
Czemu?
No, patrz, teraz zrobimy drugi kabelek.
Mamy aż trzy. A teraz te.
I teraz powstaje pytanie, gdzie jest włącznik?
To tu.
Słucham.
Tu.
Tego nie wyjmujemy, dobra? O!
A gwiazda?
Zobaczcie, moi drodzy, działa. Włącza się. Jeszcze miga. O! Żeś musiała coś kliknąć. Ale słuchajcie, mamy magię. Podejdź tutaj. Pomachaj. Moi drodzy, no i to koniec takiego szybkiego openingu. Ja to jeszcze sobie będę ustawiał, będę to przestawiał. Ale wiemy, że działa. Dziękujemy za oglądanie i dzisiaj podejrzewam koło godziny 20. Zobaczymy się, moi kochani, na live, bo już mamy taki oto wspaniały monitor. Trzymajcie się ciepło, piąteczka.
Ja teraz.
I Haneczka piąteczka. Pa, pa.